Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Gwincika. Dzisiaj oczywiście zajmiemy się radą balansującą, tak? Czyli mianowicie tym, jakie ja zmiany obecnie widziałbym w Gwincie. No i teraz tak, znacie mnie bardzo dobrze i zaczynamy oczywiście od Watiera. To jest nieodłączna część jakby moich zmian, które zawsze będę tutaj chciał robić. Teraz tak, kolejna karta to też karta na Nilfgaardzie, ale spokojnie, spokojnie, to jest tylko pani Isbel. Chciałbym tą kartę troszkę przywrócić do grania. Umiejętność ma całkiem fajną. Jeśli ręka twojego przeciwnika nie jest pełna, podejrzyj wierzchnią kartę z obu talii, następnie zatrzymaj jedną z nich, a drugą oddaj przeciwnikowi. Działa to podobnie powiedzmy jak Cantarella, tak? Bo coś dobrego możemy oponentowi sobie podpieprzyć z jego talii, za przeproszeniem. Aczkolwiek no 5 za 8. Karta łatwa do usunięcia, 6 za 8. Byłoby to całkiem ciekawe i wtedy widziałbym nawet do tej karty zastosowanie w jakichś dekach innych niż ewentualny Mill z Trahernem i tak dalej, ale może właśnie w jakichś innych archetypach też tam ta karta by się pojawiała, bo prowizji, jak sami widzicie, za dużo ta karta nie posiada. Więc no to taki mój głosik, może to przejdzie, może nie. I teraz tak, tutaj pójdę za radą, może bardziej za słowami jednego z widzów pod materiałem w tamtym sezonie, kiedy nagrywałem Przeherę, że taka Guara jakby miała prowizję niżej, to można by ją ewentualnie było łączyć sobie z Nekerem. No ale ja daję na razie siłę więcej. Wydaje mi się, że prowizja w dół być może jest lepsza, ale z braku laku na razie dajmy jej siłę, zobaczymy, czy to będzie w ogóle w stanie jakby przejść. Raczej nie, ale pożyjemy, zobaczymy. A jednak daję tylko i wyłącznie tutaj w siłę, bo jednak na prowizję mam trochę inne rzeczy, które wydają mi się, że powinny dostać pilniej te zmiany, no nie? Ale to zobaczycie zaraz do czego piję jakby w tym momencie, no nie? Teraz tak, mamy zmniejszenie siły, no i tutaj tak, idziemy do Skellige. Sigvald, tak jak kiedyś mówiłem przy tych zmianach, no dałbym Sigvaldowi szóstkę, żeby od razu wymuszać od oponentów albo od samego siebie zagrywanie tego Sigvalda jakiegoś Mardroma albo coś w tym rodzaju, żeby po prostu oponent za bardzo nie miał jak nam tej karty, znaczy właśnie, żeby tą kartę miał ewentualnie jak od razu przechwycić sobie przykładowo kagańcem Vigo, tak? Więc no niech tak zostanie, zobaczymy, czy to będzie w ogóle miał opcję przejść, pożyjemy, zobaczymy. Dobra, skoro tu jesteśmy już na tym Skellige, to też dla kontentu, dla pośmieszkowania i tak dalej, i tak dalej. Na jeden sezon zobaczyłbym, jak to będzie śmigać. A raczej karta wtedy będzie zbyt mocna, ale nie na każdy archetyp. Zrobimy sobie to tutaj. Zmutowany niedźwiedź. Szał 7 wpływa tylko na przeciwny rząd i mamy jednostki w tym i przeciwnym rzędzie nie mogą być wzmacniane.
I wtedy na szale 7, czy teraz ta karta by wchodziła na tym szale, mamy tylko, że karty w przeciwnym rzędzie nie mogą się wzmacniać. I to jest potencjalnie fajna, wręcz zajebista kontra na jakieś rycerzy, na jakieś powiedzmy dar natury, może nawet na jakieś trutnie, w sensie chodzi mi tu oczywiście o ten deck z Sharpie Drutem i z Larą Dorren. No jest to właśnie jakaś nawet w miarę fajna i sensowna kontra. Czy to wypali? Nie mam pojęcia, raczej nie, ale na sezon myślę, że fajnie byłoby czymś takim na Skellige pośmieszkować, a nie tylko rejzy albo szturm, albo ewentualnie samo okaleczanie, czy niedźwiedzi rytuał pod Sigwalda właśnie, no nie? Mogło być to dość ciekawe. I tutaj też trochę brakuje pomysłu ewentualnie na nerfienie tych kart, a nie chcę tutaj oczywiście nerfić ożywionej zbroi, jakkolwiek to brzmi. Dlatego dajmy tutaj sobie Dagona. Ja wiem, że to jest ożywiona zbroja, to tylko po to, żeby nie marnować sobie, marnować albo inaczej psuć innych kart i tak dalej, i tak dalej. Ale wydaje mi się, że to jakieś wielkie psucie kart też nie jest potencjalnie, a zawsze jakieś urozmaicenie, a nie ożywiona zbroja. No dobra, mniejsza o to, mniejsza o to widzowie w każdym bądź razie. Stawiamy to tak. Dagon bardzo mocna karta, więc tutaj ten nerf też jakoś za bardzo jej nie zaboli. Wydaje mi się, że no raczej nie ma szans, żeby tę kartę cokolwiek tutaj mogło ruszyć. Jeśli chodzi o nerfy. Prowizja też raczej nie, bo karta zbyt mocna, więc i tak, i tak będzie dalej ona oczywiście grana w jakichś tam archetypach, w szczególności właśnie archetypie pod zemstę. Dobra, dalej mamy koszt werbunku. Koszt werbunku i tutaj skupiam się troszkę póki co bardziej na buffach. Dajmy sobie Gniew Morza. Ja wiem, pewnie widzieliście w poprzednim materiale odcinek właśnie z tym wykorzystaniem tego lidera, aczkolwiek trochę innym, tak? I właśnie o to chodzi, że Gniew Morza fajne kombosy robiło, ale właśnie na Zabójczej Furii z Arniolfem podwójnym, oczywiście grany potem z Fokusi, a jednak tak ten deszczyk sam w sobie dalej mi się wydaje, że trochę odstaje, więc ja by go trochę podboostować, to może wtedy by to wróciło jakoś bardziej i może troszkę by urozmaiciło tutaj granie nam czegoś innego właśnie na Skellige. Kto wie, warto spróbować mi się wydaje, nie? Wydaje mi się, że po prostu warto spróbować. Kolejną też takim buffikiem prowizyjnym mamy oczywiście pobudzenie. Dalej trochę tutaj brakuje tego werbunku, a to nie jest jakaś metowa talia, ani pierwszy wybór nawet początkujących graczy, którzy by sięgali po coś na Scoia'tael, tak? Ja wiem, że chyba... Nie, to dawniej było. Dawniej chyba ogólnie talia startowa zaczynała się właśnie od pobudzenia, aczkolwiek mi się tak sobie wydaje, bo pierwsza albo jedna z pierwszych talii właśnie opierała się u mnie na pobudzeniu, no nie? Wtedy jeszcze ze starym krasnoludem, który trochę inaczej działał. Dobra, i teraz tak, ostatnia karta tutaj. W tym momencie to będzie jednak trochę nerf i to będzie nerf na Nilfgaardzie. Oj, wszyscy ucieszeni, wszyscy ucieszeni, kappa. I tu Buckler.
Oj, źle to zrobiłem. Mądry ja. Bukler idzie tutaj, a tutaj jeszcze raz musimy wrócić do pobudzenia. Sorki. Mały misklik się wydarzył, nieważne. W każdym bądź razie Bukler w tym momencie strasznie mocne. W szczególności połączymy to sobie jeszcze z Cahirem, no z Karantirem, z Cahirem, z Miodem Przodków. No kurwa, nie oszukujmy się, robi to mega fajną ilość punktów. I jest trochę to też takim, nazwałbym, upierdliwym. Nie, że toksycznym, ale upierdliwym troszkę jest. Więc no też wydaje mi się, że jakoś tego archetypu ten nerf nie zaboli. A wydaje mi się, że troszkę wartałoby ewentualnie właśnie ten archetyp na Nilfgaardzie osłabić. Ja wiem, że to zniewolenie jest dalej mocne w tym momencie, Ares może być upierdliwy, albo Hochstapler po statusy. Ale no, dla mnie gościnność Tusańczyków chyba najbardziej toxic w tym momencie, bo kultystów już totalnie nie widuję po tych nerfach, a nienawidzę po prostu grać na gościnność Tusańczyków, dlatego taki trochę osobisty nerfik, ale chyba warto też nerfić akurat ten archetyp, no nie? Jakby nie jest to pierwsza taka myśl pewnie, która w waszej głowach siedzi, jeśli chodzi właśnie o nerfienie Nilfgaardu, ale wydaje mi się, że chociaż część z was powinna się tutaj ewentualnie z tym moim zdaniem co do Bukler zgadzać. Dobra, i najlepsze to, co bardziej lubię, zmniejszenie kosztów werbunku. No i tutaj też poniekąd powiedzmy, że standardzik, 11, neutral, nie, nie, nie 11, dziesiątka. Smoczy Sen na pierwsze miejsce, nie muszę tłumaczyć dlaczego, po prostu porównajcie sobie te karty, czyli Smoczy Sen i Sabrinę Glevissig i chyba odpowiedź jest jasna i przejrzysta. Kolejna karta, totalnie mi się nie podoba ten nerf, mówiłem o tym przy omówieniu poprzednich Rady Balansującej, Wódz Wyżyn. Ta karta ni hu hu nie zasługuje na to, żeby ona miała 6 punktów werbunku, 5, jak dla mnie idealnie zbalansowana karta, a i tak wiem, że to jest upierdliwe, dużo remowali, dużo kontroli, ale też nie oszukujmy się, to nie jest deck, którym będziemy wszystko po kolei wygrywać, bo R1 jest ciężko wygrać, w R2 nas oponent może z tego tyra wyblidować i tak naprawdę później troszkę kończą się jakby nasze takie karty dające nam właśnie tutaj zajebistą ilość punktów. No i skoro tutaj mamy, no w sumie mamy też wcześniej dwa buffy dla Nilfgaardu, teraz potem mamy jeden nerf dla Nilfgaardu, ale no to będzie trzeci buff pod Nilfgaard. Trzeci buff pod Nilfgaard. Powiedzą, czyś ty chłopie ogłupiał? Może i tak, ale tej karty też dawno nie widziałem. Grywa w niektórych dekach, ale też rzadko w których, a nie chcę znowu tu robić lawiny Beckera, ani może ewentualnie kultystów. Dajmy Damiena, bo kultyści też są irytujący. Ja wiem, to jest zabijanie archetypu, poniekąd na kultysta w tym momencie wtajemniczony ma 3 punkty siły, scenariusz na 15 punktów werbunku, totalnie tego nie rozumiem, ale mniejsza już o to, jak ktoś to będzie chciał przewrócić, to ewentualnie przewrócą, a ja daję tutaj Damiena de la Tour jako taki też mój osobisty wybór. Nie widzę tej karty, a karta naprawdę dość fajna, dość mocna, pod to zresetowanie oczywiście umiejętności dowódcy. Grałem też ją oczywiście niedawno z Viperem.
Myślę, że karta mimo wszystko zasługuje ewentualnie na to, żeby ona miała 10 punktów werbunku. Jak zostanie ten werbunek niżej, to wtedy ewentualnie jeszcze można pomyśleć ewentualnie nad daniem jej siły mniej, bo ta karta i tak ma na 6 czy na 5 punktach siły raczej będzie łatwo podatna, będzie bardzo podatna dalej ewentualnie na jakiś removal, może na szóstce troszkę mniej, piątce może troszkę i bardziej, ale ewentualnie wtedy można pomyśleć nad daniem jej siły mniej, powiedzmy, no nie? Ale na razie dajmy jej werbunek mniej, zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy ta karta będzie w ogóle jakoś abuzowana i jakoś częściej grana w jakiejś większej ilości archetypach, no nie? Także cóż, widzowie, to będzie tyle ode mnie. Dajcie oczywiście standardowo znać, czym się zgadzacie, z czym może się nie zgadzacie. Też oczywiście dajcie znać w komentarzu, co totalnie najbardziej przykuło albo ukuło was w oczy, jeśli chodzi o moje zmiany. Mam swój mały faworyt, który znajduje się w zmniejszeniu siły, ale to tylko tak, no. Tak tylko może mi się wydaje, no nie? Także cóż, to będzie na tyle. Zostawcie tu oczywiście łapkę w górę, stawcie suba na kanale, też nie zrobiliście, sprawdźcie linki w opisie. Zapraszam do dołączenia do holu do Firal Pirackiej Załogi, a my widzimy się w kolejnych materiałach, także see ya i do następnego.